Mam na imię Aleksandra, jestem fizjoterapeutką w Centrum Rehabilitacji MULTI MED i chciałabym powiedzieć Wam dzisiaj kilka słów na temat odcinka piersiowego kręgosłupa. Odcinek piersiowy kręgosłupa składa się z 12 kręgów i z racji swojej budowy ma dosyć ograniczoną ruchomość. Ruchomość ta jest jednak bardzo ważna, choćby z racji tego, że kręgosłup piersiowy bierze udział w ruchach oddechowych. Sprawny kręgosłup piersiowy to również prawidłowo funkcjonujący układ nerwowy i mowa tu nie tylko o nerwach czuciowych i ruchowych, które odchodzą z rdzenia kręgowego do kończyn górnych i tułowia, ale także o nerwach układu wegetatywnego, który kontroluje pracę narządów wewnętrznych. Główne przyczyny dolegliwości bólowych kręgosłupa piersiowego. Przede wszystkim siedzący tryb życia, urazy, takie choroby jak ZZSK bądź choroba Scheuermanna, brak aktywności fizycznej lub nadmierne uprawianie sportów obciążających kręgosłup, nadwaga lub otyłość, w przypadku kobiet obfity biust i stres, bardzo często przewlekły. Ból lokalizuje się przede wszystkim między łopatkami, bardzo często jest opasujący, promieniujący na klatkę piersiową, często promieniuje do góry, do głowy bądź w dół do odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Pacjenci narzekają też na wrażenie sztywności, niemożność wyprostowania się, takie objawy jak drętwienie rąk bądź wrażenie stale zimnych dłoni. Warto wspomnieć również o bardzo częstych dolegliwościach rzekomo sercowych, pulmonologicznych bądź żołądkowych, takich jak zatykanie w klatce piersiowej, wrażenie kłucia w okolicy serca, dusznościach czy wrażenia ucisku w przełyku. Często też w przypadkach przewlekłych pacjenci narzekają na bóle głowy, bóle karku, zawroty głowy, szumy uszne, bóle w obrębie barków czy bóle w odcinku lędźwiowym kręgosłupa. Przede wszystkim terapia manualna. Tutaj pracujemy my. Na celu ma to zwiększenie ograniczonej ruchomości stawów kręgosłupa i żeber, zmniejszenie nadmiernego napięcia mięśniowego i poprawę funkcjonowania układu nerwowego. Bardzo ważna jest również systematyczna aktywność fizyczna i mowa tutaj nie tylko o ćwiczeniach zwiększających mobilność odcinka piersiowego kręgosłupa, rozciągających mięśnie klatki piersiowej czy wzmacniających mięśnie ściągające łopatki. Ważny jest też ogólny trening stabilizacji centralnej, ponieważ silne, głębokie mięśnie brzucha i grzbietu też poprawią ogólną postawę ciała. Pacjenci wspomagać się mogą również rolowaniem na specjalnym wałku do rolowania. Możemy stosować różne zabiegi z zakresu fizykoterapii czy kinezjotaping. W cięższych przypadkach lekarze czasem zalecają farmakoterapię. Najważniejsza jest jednak zmiana nawyków w życiu codziennym i w praktyce sprowadza się to głównie do poprawy postawy i do pracy nad prawidłową sylwetką ciała. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka i zapraszam do Centrum Rehabilitacji MULTI MED przy ulicy Prostej 69, a także na naszą stronę internetową.